Na przestrzeni lat polskie rolnictwo ulegało intensywnym przemianom, rosła jego produktywność przy jednoczesnym spadku ilości gospodarstw rolnych. W dzisiejszym odcinku poznamy firmę Kuhn, która od ponad stu dziewięćdziesięciu lat specjalizuje się w produkcji maszyn rolniczych. Jako lider w tej branży oferuje najlepsze produkty dla rolników na całym świecie. W tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku Józef Kuhn rozpoczął swoją działalność. Początkowo produkował wagi dziesiętne.
W latach dwudziestych wspólnie z, z braćmi stworzył młocarnię. Ona służy do tego, aby zboże zebrane z pola wymłócić. Stworzył fabrykę, pierwszą fabrykę w Saverne, gdzie dzisiaj jest główna siedziba naszej spółki.
Druga wojna światowa wstrzymała ten rozwój, jednak po wojnie firmie udało się stworzyć nową maszynę – kosiarkę.
Wtedy we Francji z miliona sześciuset gospodarstw, które wykorzystywały konia do, do tego, żeby kosić trawę, po dziesięciu latach zamieniono wszystkie konie na mechaniczne konie, jakim jest traktor z kosiarką.
Dzięki temu udało się rozwinąć fabrykę i wyposażyć ją w najnowocześniejsze technologie. W latach sześćdziesiątych Kuhn wprowadził kolejną innowację i jako jedyny na świecie stworzył kosiarkę dyskową, która pozwalała zwiększyć wydajność i jakość koszenia.
Już w latach siedemdziesiątych zastosowaliśmy nowoczesne rozwiązanie I B M, które pozwoliło nam mierzyć efektywność produkcji, które pozwoliło e, wprowadzić zamówienia.
Program pozwolił jeszcze bardziej precyzyjnie zarządzać produkcją i sprzedażą. W tamtych latach Kuhn produkował już blisko sześćdziesiąt tysięcy maszyn.
W latach osiemdziesiątych przyszedł moment, kiedy chcieliśmy czegoś więcej. Przecież w tamtych latach żeśmy produkowali tylko maszyny zielonkowe i wąską grupę maszyn uprawowych. Klient oczekiwał pługa.
Inwestycje i nowe technologie dają szansę postępu. Kuhn zawsze o to dbał, dlatego przejął większą od siebie fabrykę we Francji.
Dzięki integracji tej nowej fabryki w naszej organizacji mieliśmy szansę przejąć kolejną fabrykę, która produkowała siewniki punktowe, czy wozy paszowe, czy opryskiwacze.
W latach dziewięćdziesiątych rolnictwo bardzo szybko się zmieniało, dlatego organizacja zaczęła inwestować na innych kontynentach, również w Stanach Zjednoczonych.
Tam zaczęliśmy produkować maszyny dostosowane do rynku amerykańskiego.
Ale czerpaliśmy korzyści dotyczące doświadczenia z nowymi technologiami.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Polsce powstał oddział handlowy firmy Kuhn. W tamtym czasie bardzo niewielu rolników mogło sobie pozwolić na tak drogie maszyny.
Mieliśmy takich rolników, którzy chcieli wykorzystać tą szansę, byli gotowi zainwestować tak duże środki i dzięki temu małymi krokami aż do dwa tysiące trzeciego roku rozwijaliśmy swoją organizację, ale nie w takim tempie, jak nasza organizacja, jako Kuhn, sobie wyobrażała. Chcieliśmy czegoś więcej.
W dwa tysiące trzecim roku środki z Unii Europejskiej stworzyły warunki do kolejnego etapu rozwoju organizacji jako dystrybutora maszyn w Polsce. Firma wprowadzała nowe rozwiązania do polskich gospodarstw, a dzięki funduszom unijnym rolnicy mogli zacząć inwestować, co przyczyniło się do postępu w rolnictwie. Na przestrzeni ostatnich piętnastu lat doszło do rewolucji w rolnictwie. Młodzi rolnicy zrobili przez ten czas więcej niż wiele pokoleń wstecz. Wszystko dzięki temu, że chcą korzystać z szansy nowych technologii, żeby produkować produkty najwyższej jakości.
W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego rolnicy kupowali pierwszą zachodnią maszynę często. dwa tysiące piętnasty rok wskazał, że jednak jest oczekiwanie na większą maszynę, a w szczególności na elektronikę, większą precyzję. I wtedy zamieniali te maszyny na, w kolejnym etapie na bardziej technicznie zaawansowane, jak również o większej wydajności.
W ostatnich latach, głównie ze względu na zmiany klimatu i przeciągające się susze, wielu rolników zaczęło szukać nowych technologii.
I to był czas, kiedy zaczęli inwestować w minimalną uprawę, która pozwalała być skutecznym co roku w plonowaniu.
Bliska współpraca z rolnikiem jest bardzo ważna, daje zrozumienie oczekiwań i zmian, które w Polsce trzeba przeprowadzać. Technologia idzie do przodu, co roku pojawiają się nowe pomysły i możliwości.
W tym momencie jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie sterować maszynami za pomocą sygnału G P S. Również mamy możliwość, co jest unikatowym systemem na skalę całego rynku maszyn, modulować dawkę nawozu na każdej z tarcz z osobna. Jest to nasz wieloletni patent od ponad dwudziestu lat.
Kuhn ma ponad dwa tysiące patentów na maszyny rolnicze. Nad tymi rozwiązaniami pracuje ogromna rzesza projektantów, konstruktorów i testerów. Swój wkład ma także dział rozwoju elektroniki.
Jesteśmy w stanie Spinać maszyny razem z systemami ciągnikowymi, które nie są dla nas natywnymi systemami. Musimy skomunikować dwa odrębne ekosystemy elektroniczne.
Oferta firmy składa się z dziesięciu grup produktowych.
Jest to orka, siew, nawożenie, nawożenie organiczne, ochrona roślin, rozdrabnianie, maszyny zielonkowe, prasy i owijarki, maszyny do przygotowania, zadawania pasz.
Kuhn jest jedyną firmą rolniczą na rynku, która ma swoją odlewnię żeliwa sferoidalnego.
Dzięki temu jesteśmy w stanie produkować maszyny bardzo zaawansowane technologicznie, bardzo zaawansowane konstrukcyjnie, przy zachowaniu odpowiednich parametrów wytrzymałościowych i jakościowych tych maszyn.
W procesie produkcji każdej maszyny, w zależności od tego, jakie będzie jej docelowe przeznaczenie, wykorzystywane jest kilkanaście odmian i rodzajów wysokogatunkowej stali.
Ta stal musi być na tyle wytrzymała, żeby nawet po kilkunastu latach bardzo intensywnej eksploatacji nie pojawiały się mikropęknięcia, nie pojawiało się zmęczenie materiału.
Oprócz szkieletu maszyny, który jest wykonywany ze stali, musi być ona wyposażona w precyzyjne sterowanie, elementy hydrauliczne i komputery, które będą zawiadywały sposobem jej działania. Ważnym elementem całości procesu jest kontrola jakości. Wykonuje się ją na każdym etapie produkcji. Początkowo weryfikowana jest jakość i skład chemiczny stosowanych materiałów.
Wszelkie komponenty, które są tworzone z tej stali, są na bieżąco sprawdzane przy ich montażu, przechodząc również do malowania, do kontroli spawów, a kończąc na kontroli całej maszyny.
Wybrane elementy maszyn wysyłane są na pole testowe, gdzie testuje się je w ekstremalnych warunkach, żeby potwierdzić, że cały proces produkcji został wykonany bezbłędnie. Kuhn sprzedaje swoje produkty w Polsce poprzez wyspecjalizowaną sieć czterdziestu dwóch dealerów.
Moim zdaniem nasi dealerzy cenią nas najbardziej za taką stateczną, stabilną i przewidywalną współpracę.
Pod koniec września odbyła się międzynarodowa wystawa rolnicza AgroShow, największa plenerowa wystawa rolnicza w Europie, która jest również doskonałym miejscem do spotkań ze swoimi partnerami biznesowymi. Firma zaprezentowała sześćdziesiąt maszyn, w tym dziewięć nowości.
Taką największą nowością był nowej generacji pług Varimaster L, który po raz pierwszy na targach AgroShow prezentowaliśmy razem z zintegrowanym wałem uprawowym Duoliner.
Dyrektor zarządzający Kuhn Polska, pan Artur Szymczak, w swoich pracownikach ceni szczególnie pasję i zaangażowanie, to, że doskonale rozumieją potrzeby rolnika.
W żniwa y, mamy dyżury, żeby w sobotę, w niedzielę, wieczorem naprawić maszynę. I takich ludzi ja potrzebuję.
Takich mam.
Kuhn jest organizacją, która myśli o przyszłości. Aby kształcić kolejne pokolenie, współpracuje z Uniwersytetem Przyrodniczym w Poznaniu i dwoma technikami przyrodniczymi. Starania firmy Kuhn owocują wieloma wyróżnieniami i nagrodami.
Otrzymujemy nagrody za najlepszy produkt, za innowacje.
Uznaniem dla pracy polskiego zespołu firmy mogą być słowa pana Erwina Meulmana, Area Sales Manager firmy Kuhn.
They are, uh, they are one of our uh, most progressing uh, sales companies in, uh, in the world, and not only in Europe, in the world. And uh, we really thank the Polish team uh, uh, to be really very motivated to help the, uh, the Polish farmers to, to progress with Kuhn machinery, of course.
Zielony Ład, czyli nowa strategia rozwoju gospodarczego w Unii Europejskiej, ukierunkowuje wymagania dla rolników po to, aby produkowali lepszą jakościowo żywność bez wpływu na środowisko naturalne.
Nasza oferta jest dzisiaj gotowa na spełnienie wymagań do roku dwa tysiące trzydziestego. Dbamy o to, żeby maszyna wykształcała odpowiednią wielkość kropli. To jest ultra nowoczesne rozwiązanie. Wykorzystujemy stacje pogody po to, aby opryskiwać roślinę wtedy, kiedy roślina przyjmuje to lekarstwo, jakim jest środek ochrony roślin. Innym elementem jest biologizacja rolnictwa. Mamy nowe technologie i nowe maszyny, które pozwalają glebę traktować przyjaźnie. I ostatni element, który jest istotny, dokumentacja. Po to, aby być przyjaznym dla środowiska.
Kluczowym wyzwaniem stojącym przed rolnictwem w Polsce jest wykorzystanie potencjału technologicznego sektora. Firma Kuhn zdaje sobie z tego sprawę, dlatego uważnie słucha potrzeb swoich klientów, wprowadzając kolejne innowacje, aby pomóc rolnikom w budowaniu gospodarstw przyszłości.